Yy, witam was wszystkich, z tej strony Masterkondziu, a my dzisiaj zagramy sobie w Hide and Seeka. Gdzie by się tu schować? Yy. Ej! Tu powinno być dobre miejsce. Zrobimy, spróbujemy zrobić taki duet. <laughs> Nie, bo to tutaj będzie źle. Tutaj też nie. Seeker. O, tu, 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 tu. Um, deszcz. Na czym ta gra polega? Polega ona na tym, że po prostu jesteśmy dowolnym bloczkiem, jaki możemy... O, i właśnie dostaliśmy miecz. Mieczyk z knockback jeden, czyli odrzut jeden. I jeśli... I szuka seeker. I po prostu szuka bloczków, po prostu... Wiem, że mówię cały czas po prostu. Jesteśmy dowolnym bloczkiem i musimy się schować. Sto- musimy stać pięć sekund. O, zobaczcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jesteśmy solidnym bloczkiem, czyli jesteśmy tak jak ten workbench i nie można nas ruszać. Oczywiście można nas zabić też. Oj, właśnie ktoś zginął. Ym, Im więcej seekerów, tym trudniej. Można być też doniczką i to jest naj-, najlepszy bloczek, jakim można być. Więc stójmy i czekajmy na nich. Na seekerów. Hmm, chyba dobrze wyjaśniłem, o co chodzi. Oczywiście szukający mają żelazną zbroję i diamentowy mieczyk, więc słabo. A my mamy tylko drewniany z knockback jeden. Więc dobrze nie jest. Będę stał i patrzył na drzwi. O, i będę cicho. Czekamy, czekamy, czekamy. Co tak skacze ten obraz? Nie wiem. <laughs> Fuck. O, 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 o. Ktoś przyszedł. A nie widział mnie. Tego gościa tutaj się schował jako workbench, powinien znaleźć.
O Jezu, ile seekerów, ile szukających. To ma być ośmiu? Z dwunastu. O, fuck. Już trzynastu. Jeszcze nikt koło mnie nie był. Świetnie. Obok mnie przeszło kilku seekerów. O, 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 o. Fuck! No nie. A. Trudno. Wyjaśniłem, o co chodzi w... jeśli ukrywamy się, a teraz będziemy szukać. Szukając to... Szukamy po prostu bloczków, no. No, szybko, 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 bo chyba wiem, gdzie jest jakiś gościu. Tylko nie wiem, czy on nie zmienił pozycji przypadkiem. A, już go nie ma tutaj. Czyli zmienił pozycję już dawno. Okej. What? LOL. Takie randomowe i nie. Znaczy takie dziwne. A tu powinna być... A, mówiłem. Wiedziałem, tu powinna być dziura. Ja pamiętam to. Znam tą troszkę mapę. Tutaj chyba nikogo nie ma. Eee, w sianie, siano, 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 siano. Tutaj też nic nie będzie. O, jak można by było być... O, skończyliśmy, przegraliśmy. Dobra, to jeszcze raz zagramy. No, klikamy. Okej. Dobra. Jesteśmy na drugiej rundce, czekamy. <laughs> Teraz im tak napisać będziecie na YouTube, bo nagrywam. A, zagramy sobie dzisiaj ze trzy rundki i tyle. Będzie na dzisiaj, bo co? O, płotek. Okej, wiem, gdzie się schować jako płotek. Tutaj nie. O, tutaj. Tu jest tak fajnie. Połączę się z tymi płotkami obok i... <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Au. Czekamy, czekamy, czekamy. O lol. O kurczę. <laughs> O, What the hell? <laughs> Szukający zginął. Po dwudziestu sekundach powinien się odrodzić. Na dach. Ja właśnie nie wiem, jak tam na dach wejść. To jest dla mnie zagadka jakaś. A, chciał tutaj. Nie wiem, jakby tutaj wszedł i na ten, na posąg, to już by wygrywał. O, dostaliśmy mieczek. Czy on poszedł zabić szukającego? Ten liść. O, już się zespił. O! <coughs> O, przepraszam. No już mamy trzech, trzech szukających. Ja sobie tutaj będę stał jako płotek i tyle. To się czasem może wydawać nudne, ale tryb jest fajny. Nie wiem, może w następnym odcinku zagramy... W następnym odcinku zagramy sobie tego. W Blitz S G. Coś mi tu nie pasuje. Ups, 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 ups. A z nim grałem przed chwilą. Pogram za Tibersa. Tu jest drewno, a tu nie ma. Okej. Okay. O! Deska. Jest na trzy procent i jest głośno. Fuck! O lol. Nie znaleźli mnie. O, tak też można. Tu. Co? O nie. O, trudno. Mm. Szybciej. O. Najlepiej to zapamiętywać, gdzie ludzie się chowają. Ja sobie przejdę tutaj.
Przejdę sobie tutaj po... Atakuję, bo... Okej, tu nic nie ma. Jest, już muszą wyklinać. Mm-hmm. Tutaj nic nie ma, bo ja widzę. Tutaj nie wiem. O, nikogo nie ma. sześćdziesiąt sekund, nie. Okej, tu nic nie ma też. Trzeba przeszukać coś. Oj, przepraszam, coś się zacięło. Yy, dużo nie ominęliście. Yy, grajmy dalej, grajmy dalej. Nie mam pojęcia tutaj. Trzeba wszystko atakować, ale to... A! Nie podobało mi się to. Tutaj takie zwykłe liście, a tutaj taki. Dziwne połączenie. O, dwóch ukrywających naprawdę. A, porażka. Okej, zagramy sobie jeszcze ostatnią rundkę. I to będzie chyba na tyle. Hm, napisać mi nagrywam. Okej, napiszemy. Okej. O, kolejny fajny bloczek, którym można być. Gdzie by się tu schować, gdzie by się tu schować? Tu jest fajne miejsce. Albo tutaj. O kurde, ja tutaj nie zauważyłem, a tutaj był gościu. Tak, bo tutaj było siano. Były cztery siana, a nie... Były cztery, a powinny być trzy. O. To już będę wiedział, że następnym razem tutaj lepiej tutaj atakować, jeśli będę wiedział cztery. Mm. O, płotek. Drewno.
O. Mam już mieczyk. Jest dobrze. Crafting? Okej. <laughs> Nieważne. Trzeba się troszkę rozluźnić. Liść, idź mi stąd. Dziękuję. Eee, stoimy. Naprawdę? On chce się schować na górze? O jest. Dobra, nieważne, nieważne. Ech. <laughs> Crafting na tym. Łazi na, na dachu. Nudzi mu się. O, o, jaki, jak, jak. Uuu. Jeju, co tak skacze? Ekran cały czas skacze, nie wiem czemu. Hmm. W sensie coś wyskakuje, no. Płotek. Mógłby się schować, a nie lata po mapie. O, sześciu, sześciu szukających. To mało. dwadzieścia jeden osób, a sześciu szukających. Akurat seekerzy nie są ogarnięci, to powinniśmy wygrać to. Czemu gościś, gościu chodzisz z mieczem tak dziwnie? Po prostu. No tak lubi. Lubi to? To niech chodzi, no. No. Też szukający są ogarnięci trochę. Bo już ośmiu, a było czterech. To w niedużym czasie, w ciągu trzydziestu pięciu sekund czterech znaleźli. O, przebiegł obok mnie. Okej.
Hmm. Szybko, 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 szybyko, szybyko, szy, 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 szybyko. Nie dam rady ostatniej, jeszcze jednej areny. Trzy areny, tak jak mówiłem. Akurat idealnie. Nie, nie podchodź, dobrze. piętnaście sekund. O, jaki niefart. Zginąć dziesięć sekund przed końcem. What? Ojeju, dużo ich trochę. pięć, cztery, trzy, jeden, dobra. Wygraliśmy, jej! Dobrze. No i co? No akurat nikogo nie ma. To się możemy żegnać chyba. Nikt nie będzie przy nas stał akurat. Dobra, no to ja się żegnam. Był z wami Masterkondziu. No i to tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania i komentowania, a także lajkowania. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.